Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Moim i Państwa gościem jest Bartosz Kramek, szef fundacji, Rady Fundacji Otwarty Dialog, mąż pani Ludmiły Kozłowskiej, skazanej na sześcioletnią banicję. To jeszcze się potem dowiemy i zapytamy za co, natomiast przede wszystkim pogromca Macieja Wąsika. Jakie to uczucie, panie prezesie, jak żeby ściągnąć kilkadziesiąt tysięcy złotych z konta Macieja Wąsika?
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Jest to gorzka satysfakcja, ponieważ czekaliśmy na sprawiedliwość dobrych kilka lat. Pozew złożyliśmy jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku i tak naprawdę Maciej, Maciej Wąsik jest tylko elementem szerszej panoramy tych pozwów, które wtedy złożyliśmy, jest dwadzieścia. Jest to dopiero pierwsze postępowanie, które się prawomocnie zakończyło i które trafiło na drogę postępowania egzekucyjnego, skutecznego. Gdyby Wąsik po prostu wyrok wykonał, to wtedy zaoszczędziłby przeszło dwadzieścia tysięcy złotych. Tak się nie stało, natomiast to jest tak naprawdę dopiero początek egzekucji, ponieważ składamy w najbliższych dniach wniosek o tak zwane postępowanie przymuszające, o sądową egzekucję przeprosin, które Wąsik musi opublikować w T V P Info, w telewizji Republika i w trzeciej szczujni telewizji, w cudzysłowie oczywiście telewizji w Polsce kropka P L, braci Karnowskich, zwanych, myślę, że słusznie, braćmi kremlowskimi.
A niech pan powie jeszcze, za co ma przeprosić was Maciej Wąsik.
Sprawa dotyczy naruszenia dóbr osobistych naszej fundacji, mojej żony, mnie. Oczywiście chodzi tutaj o paskudne pomówienia dotyczące tego, że rzekomo mieliśmy działać na rzecz Rosji, prowadzić działalność hybrydową w ramach rosyjskiej wojny hybrydowej przeciwko Polsce i Unii Europejskiej e, oraz być zamieszani w różne przestępstwa finansowe, w pranie pieniędzy. E, to były tego rodzaju supozycje, które Wąsik formułował bardzo ochoczo kilka lat temu. Natomiast od początku zapowiadaliśmy twardą obronę swoich spra-, swoich praw, jesteśmy konsekwentni i teraz rzeczywiście udało się te pieniądze uzyskać. Natomiast tak jak już niektórzy wyliczyli, przeszło sześćset tysięcy złotych, jeżeli sąd się tutaj przychyli do naszego wniosku. To jest ta sankcja, która wisi nad Wąsikiem, jeżeli przeprosin nie opublikuje, naliczona od początku marca, czyli od momentu, kiedy ten wyrok sądu się uprawomocnił, a przeprosiny jeszcze się nie ukazały. Także piłka jest dalej w grze.
Niech mi pan powie, ile tych spraw żeście wytoczyli, bo trochę tego było, nie tylko Wąsikowi. Czy jest też szansa na to, żeby dopaść no, numer oczko wyżej Mariusza Kamińskiego, który bez wątpienia był tym, który Co prawda niektórzy powiedzą, że biorąc pod uwagę stan, w którym przebywał, może się powoływać na brak wiedzy i poczytalności, natomiast chodzi mi o to, że to jednak mimo wszystko on firmował jako ta, ten szef służb po prostu te działania, które, które, którymi byliście poddani.
Tak jak wspominałem, złożyliśmy dwadzieścia pozwów. To oczywiście też jest tylko część tej naszej batalii z poprzednią partią rządzącą, jej agendami, bo są też różne sprawy karne, sprawy dotyczące mojej żony w sądach administracyjnych i postępowania administracyjne. Ostatnio też może uzupełnię kontekst, został skasowany zakaz wjazdu już ostatecznie dla Ludmiły do Polski, również nałożony przez służby podległe Kamińskiemu i Wąsikowi, czyli przez A B W w dwa tysiące osiemnastym roku i ta informacja się zbiegła w czasie z egzekucją Wojni-, Wąsika. I również mamy śledztwo, które się toczy już od pół roku w prokuraturze okręgowej w Warszawie, które z kolei dotyczy zlecenia przez Wąsika nielegalnej inwigilacji, której miałem być poddany w polskim holdingu hotelowym w ich obiektach. I to są te główne fronty, jeżeli chodzi przynajmniej o Wąsika i Kamińskiego. Tak jak pan zauważył, tutaj też się zastanawiamy, czy Kamiński rzeczywiście, poza tym, że formalnie odpowiedzialność ponosi, to tutaj jakieś dalej idące decyzje podejmował, bo można mieć wątpliwości, na ile ogarniał rzeczywistość, że tak to ujmę. I to Wąsik był tą twarzą też medialną, on jako taki rzecznik obok niejakiego Żaryna, rzecznika służb ówczesnego, zawsze występował w mediach i wydawał różne komunikaty dotyczące tych działań, które wtedy no, państwo polskie, państwo pisowskie ówcześnie prowadziło przeciwko, przeciwko nam. Natomiast czy będziemy Kamińskiego pociągać do odpowiedzialności? Spróbujemy jak najbardziej. Teraz wnioskujemy o to, żeby odtajnić to archiwum A B W, to dosje Ludmiły, ponieważ cały czas ta tajna opinia przygotowana przez Departament Kontrwywiadu ma klauzulę tajności. I tak naprawdę chcielibyśmy, żeby to zostało ujawnione nie tylko nam, ale też na użytek publiczny, żebyśmy mogli wszyscy zapoznać się z tym, co tak naprawdę tam było i jakiego rodzaju notatki służbowe, przez kogo podpisane, jakiego rodzaju dyspozycje, zarządzenia, postanowienia były wydawane tutaj przez organy właśnie podległe Kamińskiemu i, i Wąsikowi. I to tak naprawdę bardzo nam też pomoże w wyciąganiu konsekwencji nie tylko na drodze cywilnej, ale również karnej, bo planujemy zawiadomienie do prokuratury dotyczące przekroczenia uprawnień, fabrykowania dowodów i tutaj oczywiście jest to materia też do konsultacji z naszymi pełnomocnikami, adwokatami, żeby ten temat odpowiednio ugryźć od strony prawno-karnej. Natomiast zapewniam, że nie odpuścimy, jesteśmy konsekwentni i wykorzystamy wszelkie możliwości.
No właśnie, to niech, niech pan spróbuje przybliżyć widzom, dlaczego staliście się takim obiektem agresji? Co takiego spowodowano, stało się tych sześć lat temu, że wytoczono najcięższe z możliwych dział, bo to i zarzut zdrady, i zarzut de facto bycia agentem wpływu, próba no rzeczywiście takiego, bo to może nasi widzowie nie pamiętają, ale ta cała machina propagandy, przede wszystkim T V P, Polskie Radio, te takie media takie o takim najsilniejszym, no to po prostu no, odmieniały to, to, ten atak na was, znaczy przez wszystkie możliwe przypadki.
Wszystko się zaczęło od publikacji mojego tekstu o obywatelskim nieposłuszeństwie. To był tak zwany plan obalenia rządu. Ja to opublikowałem wtedy na swoim profilu na Facebooku. To było lato dwa tysiące siedemnastego roku, w apogeum protestów w obronie niezależności sądownictwa. I kolejnego dnia to był materiał numer jeden, jeśli dobrze pamiętam, w, we wiadomościach T V P i to był początek nagonki. Oczywiście się spodziewaliśmy, że to jest jakiegoś rodzaju płachta na byka, natomiast ja nie sądziłem, że te konsekwencje będą aż tak daleko idące i tutaj moja żona się wykazała pewnie przez ten jej wschodni background, przez wschodnie pochodzenie i styczność z tamtejszymi realiami dużo większą wyobraźnią. Natomiast kiedy powiedzieliśmy A, musieliśmy już być konsekwentni i nigdy nie odpuściliśmy i podejrzewam, że dalsza konsekwentna walka, udział w, w, w protestach, a też poszła taka teoria spiskowa, że to te wszystkie protesty ogólnopolskie my organizujemy, że stoi za nami Soros i podejrzewam, że ze względu na to, że byliśmy dosyć ciekawym samym w sobie obiektem, jako taka organizacja, która już gdzieś tam była znana, ale nie bardzo znana jeszcze tak powszechnie, z racji tego, że się angażowaliśmy też w pomoc Ukrainie, ale z kolei brat mojej żony był krymskim, ukraińskim przedsiębiorcą, dosyć istotnym, a Krym to wiadomo, Sewastopol, okupacja od dwa tysiące czternastego roku, flota czarnomorska, więc poszła teoria, że tak naprawdę stoi za tym wszystkim Rosja.
I to wyglądało w ten sposób, a Sorosza też kiedyś poznaliśmy, poznała go Ludmiła, ma z nim zdjęcie i to zdjęcie było takim koronnym dowodem i takie słynne strzałki T V P wtedy od nas oczywiście szły do Sorosza, a Soros, podobnie jak na Węgrzech, no to jest ta narracja, którą Orban jako pierwszy tutaj chyba upowszechnił, miał finansować protesty antyrządowe i bardzo fajnie to pasowało do koncepcji w T V P i w, najogólniej mówiąc aparatowi w propagandy Prawa i Sprawiedliwości. Również ponieważ działaliśmy na rzecz Ukrainy i innych krajów na, na wschodzie, opozycji demokratycznej w tych krajach, takich jak Rosja czy, czy Kazachstan, to w, współpracowaliśmy z różnymi politykami demokratycznymi. Mamy zdjęcia z Sadamem Michnikiem, z Cezarym Grabarczykiem, z Marcinem Święcickim, z Michałem Szczerbą. Angażowaliśmy polityków różnych opcji i podejrzewam, że byliśmy dosyć wygodnym celem, ponieważ te strzałki naprawdę w wielu takich wrażych kierunkach T V P mogła poprowadzić. I wreszcie tak naprawdę proszę pamiętać, panie redaktorze, że to jest trochę spekulacja, bo to pytanie należałoby zadać Wąsikowi, Kamińskiemu, może Jarosławowi Kaczyńskiemu. Tak, pamięta Kaczyńskiego z dawnych jeszcze czasów, to od razu ten mój plan obalenia rządu wylądował u niego na, na biurku i być może faktycznie to tak zadziałało. Natomiast jeszcze taka ostatnia kwestia jest tego typu, że my również działając na rzecz Ukrainy jakieś kontakty z PiS-em mieliśmy kiedyś z Adamem Lipińskim, Małgorzatą Gosiewską, Anną Fotygą, także podejrzewam, że oni też się mogli poczuć w jakiś sposób zdradzeni i to trochę były takie personalne animozje, że my nagle tutaj opowiedzieliśmy się twardo po stronie wolnych sądów, po stronie wartości europejskich i wystąpiliśmy przeciwko nim.
E, no właśnie. E, I e, pytanie jest teraz takie, już mniej więcej właśnie to już pan opisał, czym się zajmowaliście, e, dlaczego zostaliście zaatakowani. E, teraz jest ten czas, jakby to powiedzieć, Prawa i Sprawiedliwości, ale na razie, e, powiem tak brzydko, dopadliście Macieja Wąsika e, cywilnie. Mówił pan o sprawach karnych. Jakie są szanse, widoki, że to z waszego zawiadomienia pan wspomniał o tej inwigilacji. Może pan przybliży naszym widzom, o co tak naprawdę chodzi, czego się pan dowiedział, jaki to, jaka to jest sprawa, gdzie to jest prowadzone. No i ja zadam wtedy kolejne pytanie, dlaczego pan Maciej Wąsik nie ma jeszcze zarzutów?
Dlaczego nie ma zarzutów? To jest pytanie oczywiście do prokuratury okręgowej. Tam ostatnio w tej sprawie zmienił się prokurator, który to prowadził. To śledztwo też oczywiście koincydencja zostało wszczęte po wyborach, po tym jak się zmieniła władza polityczna i też przynajmniej ta wierchuszka prokuratury. Skądinąd, jeżeli chodzi o przemiany w prokuraturze, to mógłbym dużo przykrych słów też powiedzieć i powiedzenie Na górze Bodnar, na dole Ziobro. Niestety w dużym stopniu jeszcze oddaje rzeczywistość. Natomiast dobrze, że to śledztwo zostało wszczęte. O szczegółach nie mogę oczywiście opowiadać, bo obowiązuje mnie tajemnica. Natomiast tak, liczymy na to, że wcześniej czy później Maciej Wąsik zarzuty otrzyma. I to jest jedna rzecz, jeżeli chodzi o konsekwencje karne. I kwestia druga, o której już mówiłem, sprawa mojej żony. Ona jest bardzo wymowna, bo teraz mamy czarno na białym, uzyskaliśmy potwierdzenie z samej A B W, która przyznaje, to jest bardzo wymowne w swojej lakoniczności, ponieważ ta sprawa została nadmuchana do niebotycznych rozmiarów i to jest trochę tak jak w Pulp Fiction. Może pan redaktor, może widzowie kojarzą, tam była taka słynna teczka, której poszukiwało dwóch współpracowników um, Marcellusa Wallace'a i w, w tej teczce w, tak naprawdę nie wiadomo, co do końca się kryło i tak samo też taką legendą um, była owiana teczka dossier Ludmiły w A B W, w związku z czym e, chcemy się tam dostać, natomiast narracja była taka, że jesteśmy po prostu ruską agenturą i tam są jakieś super tajne kwity, które o tym świadczą, które nas łączą z Kremlem, z G R U, z rosyjskimi służbami e, i chcemy ten balonik przekłuć. Jak się do tego dostaniemy, to tak jak mówiłem, to nam bardzo ułatwi też złożenie zawiadomienia i pociągnięcie do odpowiedzialności prawno-karnej i Wąsika, i Kamińskiego, ówczesnego szefa A B W, pana Pogonowskiego, jego następcy, bo to są te osoby, które tutaj musiały w tej, w tej sprawie podejmować decyzje i oczywiście też trzech kolejnych wojewodów mazowieckich, pana Sipiery, pana Radziwiłła i pana Tobiasza Bocheńskiego, bo również oni w tej sprawie zajmowali stanowisko. Szef Urzędu do Spraw Cudzoziemców, pan Scheiner, konsekwentnie, także tutaj cały ten aparat administracyjny był w te działania zaangażowany i tak jak już mówiliśmy, A B W teraz jednoznacznie czarno na białym, jak gdyby nigdy nic, stwierdza, że Ludmiła Kozłowska nie stanowi zagrożenia dla bezpieczeństwa państwa. Zakazu wjazdu nie ma. Natomiast zajęło to sześć lat, sześć wyroków sądów, oczywiście też weryfikacja przez kraje zachodnioeuropejskie, które od początku uznały tę sprawę za politycznie motywowaną. To się wiązało też z tym, że na początku Polska skorzystała z narzędzi ogólnoeuropejskich, systemu informacyjnego Schengen, natomiast ten zakaz został nieuznany przez inne kraje. Polska, polski rząd wtedy głośno protestował, natomiast na wiele im się to nie zdało.
I to była taka, taka historia, krzywda osobista nasza, koszty, które ponieśliśmy, finansowe, reputacyjne, tak naprawdę są bardzo trudne do oszacowania i tutaj będziemy się ubiegać o
No właśnie, bo to jest pytanie takie, właśnie chciałem pytanie właśnie zadać, to pan uprzedza moje pytanie, czy będziecie się ubiegać o odszkodowanie? Oczywiście państwo...
Będziemy się ubiegać o odszkodowanie, będziemy się ubiegać o zadośćuczynienie, także tutaj maksymalnie tę sytuację będziemy, będziemy też dalej rozwijać w tym, w tym kierunku. Oczywiście liczymy na to, że w ramach postępowań, które mam nadzieję zostaną wszczęte, pojawią się różni sygnaliści, pojawią się osoby, które zaczną składać zeznania i coraz więcej informacji zacznie też wychodzić na jaw o kulisach tego wszystkiego, o decyzjach, które wygląda na to, że na najwyższym szczeblu politycznym tutaj musiały zapadać. I tak jak pan redaktor zdaje się sugerować, sprawa oczywiście jest kuriozalna, ponieważ rząd się koncertowo ośmieszył, kreując nas na swojego głównego wroga, albo przynajmniej jednego z głównych wrogów, a tak naprawdę byliśmy, jesteśmy w gruncie rzeczy niewielką organizacją pozarządową i żadnych jakichś takich możliwości, żeby ten rząd naprawdę obalić, nie mieliśmy, więc pytanie, z czym do ludzi, i trochę rzeczywiście jest to kuriozalne, jeżeli teraz spojrzymy na, na rezultaty.
No właśnie. I to jest też moje pytanie, właśnie jak pan powiedział, że pan jesteś małą organizacją, czy pan właśnie ma, pan powiedział, wymienił pan ten swój list, że tam prawdopodobnie ktoś po prostu podjął decyzję, czy to raczej pewnie nie wiem, tu może właśnie pan, pan sugerował, że Jarosław Kaczyński, może Wąsik, <laughs> może Kamiński w chwili przebudzenia, bo to jest przerażające, jest coś takiego, że ktoś w państwie PiS trenował, tak jak ja to widzę, takie użycie aparatu państwa na was, bo ktoś uznał, bo jeszcze dodajmy przecież, że pan został potraktowany prokuraturą, trzy tygodnie spędził pan w areszcie, został pan oskarżony, oskarżony o pranie brudnych pieniędzy.
To prawda. Oskarżony nie jestem tutaj, przepraszam.
Że nie oskarżony, przepraszam, podejrzany,
Mam zarzuty, jestem cały czas podejrzany.
podejrzany, przepraszam, o ten, znaczy oskarżony tak w sensie potocznym po prostu, że rzucili.
Oczywiście.
No tam też jest taka, ja, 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 ja patrzyłem na to jako na taki trening zniszczenia ludzi, czy im się uda, czy im się nie uda, gdzie mają co poprawić, kto im, kto im ten system nie domyka. No wiadomo, że nie, nie domykają sędziowie, którzy nie zgodzili się na areszt na przykład u pana. Jak to wygląda, ta sprawa, bo przecież to, to się łączy jedno z drugim.
Tak, oczywiście to wszystko się przenika i tutaj mówimy o, rzeczywiście o Kamińskim i o Wąsiku, natomiast też struktury podległe Ziobrze bardzo gorliwie się angażowały w te działania przeciwko, przeciwko nam, a to, co mówił kiedyś Andrzej Wielowiejski, myślałem pół żartem, pół serio, to w zasadzie parę miesięcy temu potwierdził Jarosław Kaczyński, którego jeszcze nie zdążyłem pozwać. Natomiast on, będąc na komisji w, w Sejmie, w, zeznając swego czasu, komisji śledczej, zaczął mówić w swoim duchu zupełnie, w swoim stylu zupełnie nie na temat i referować, że kiedyś w siedemnastym roku przecież był taki plan pana Kramka, którym organizował i zapowiadał, że zorganizuje protest pod, pod domem tam na Żoliborzu i w ogóle bardzo brzydko o nim, o nim mówił, a przecież Kramek to jak wiadomo, tam w tle gdzieś się czaiły jakieś rosyjskie służby i jakieś bardzo groźne interesy, także, także też byłem pod wrażeniem, że sam Kaczyński tutaj raczył mnie, mnie dostrzec i że pamięta o tym po, po kilku latach, bo to było w tym roku, a to moje wystąpienie to był rok dwa tysiące siedemnasty. I też był taki epizod trzy lata temu, w dwudziestym pierwszym, kiedy była głośna sytuacja na granicy i wtedy grupa trzydziestu dwóch uchodźców i uchodźczyń z Afganistanu koczowała na granicy z Białorusią. Była wielka awantura. Ja też byłem wtedy aktywny na, na byłem zaszczycony obok Władysława Frasyniuka i mówił, że tego rodzaju właśnie prowokatorzy tam się gdzieś panoszą, pałętają, przeszkadzają służbom i wojsku i dlatego trzeba było wprowadzić stan wyjątkowy w tamtym regionie. Więc byliśmy gdzieś dostrzegalni i trochę też podejrzewam ta nasza, nie chciałbym, żeby to źle zabrzmiało, bo tak głupio recenzować samych siebie, ale powiedzmy, że jakaś względna odporność i to, że my nigdy tutaj pokornie tej głowy nie schyliliśmy, to tylko ich coraz bardziej denerwowało, tak już bardzo eufemistycznie mówiąc, bo oczywiście te emocje były skrajne i każdy kolejny na przykład przyjazd Ludmiły do kolejnego kraju europejskiego, jej wystąpienie w Bundestagu, w Parlamencie Europejskim, w Radzie Europy, w Izbie Gmin w Londynie powodowało skandal dyplomatyczny i wtedy ten polski rząd tylko bardziej był zacietrzewiony i kolejni ministrowie spraw zagranicznych, Waszczykowski też, jak mówimy o osobach zaangażowanych, odpowiedzialnych na początku, bardzo dużą rolę tutaj odegrał.
Ale
On zresztą inicjował kontrole skarbowe, ale na żądanie Kamińskiego, to też jest informacja publiczna, bo Kamiński o tym powiedział, że z takim żądaniem wystąpił, a Waszczykowski, który był wtedy szefem M S Z-u, nasza fundacja, każda fundacja ma jakąś, jakiś resort odpowiedzialny, właściwy tak zwany, w naszym przypadku to był M S Z i Waszczykowski wystąpił o kontrolę skarbową, gdzie? Do Łodzi, do Urzędu Celno-Skarbowego, którego szefem kto był? Otóż jego rodzony brat, pan Tomasz Waszczykowski. I te kontrole skarbowe do dzisiaj się toczą.
No właśnie, bo ja, ja bym chciał od pana usłyszeć, bo czy, bo jest parę takich spraw, gdzie okazuje się, że czas jakby zamarł. Nie jest, bo, bo co się dzieje w tej sprawie prokuratorskiej? Czy zmienił się prokurator? Czy ktoś tam przyszedł, obejrzał te podstawy postawienia zarzutów? Czy nastąpiła jakakolwiek zmiana podejścia do, do tej sprawy pana? Minęło już sześć miesięcy od momentu, kiedy prokuraturę udało się w jakiejś tam znacznej części odblokować, czyli pozbawić tego pisowskiego zwierzchnictwa. Czy coś się poprawiło? Coś tam się dzieje?
Problem z prokuraturą jest tego rodzaju, że to nie jest struktura transparentna i cały czas jesteśmy w okresie przejściowym. To powiedzenie na górze Bodnar, na dole Ziobro jest niestety adekwatne. Wymieniono prokuratorów regionalnych, zasadniczo tych najbardziej umoczonych i ich zastępców chyba też w większości. Na szczeblu prokuratur regionalnych te śledztwa polityczne zazwyczaj były prowadzone. Natomiast są dalej przypadki, że eksponowane stanowiska, na przykład pan Daniel Lerman na szczeblu prokuratury krajowej dalej zajmują ziobry, ziobryści, twardzi ziobryści. Prokurator Lerman jest dalej szefem Departamentu Przestępczości Zorganizowanej. Też odwołano takiego niesławnego prokuratora Piotra Kowalczyka, który szefował Śląskiemu, który, przepraszam, szefował temu departamentowi, natomiast pan prokurator Lerman był jego zastępcą, pani prokurator Chudyka i oni dalej sprawują te funkcje i nie ma tutaj nikogo, w, w, nikogo nad nimi. I teraz prowadzi to do takiego absurdu, że audyt postępowań, który prokurator generalny w, zapowiedział, my też o to apelowaliśmy na początku tego roku w lutym i rzeczywiście tutaj dosyć entuzjastycznie do tego podszedł Adam Bodnar i za to wielki szacunek, tak naprawdę nie przyniósł jeszcze jakichś widocznych postępów i te śledztwa, czy względem mnie, czy względem Kuby Karnowskiego, Romana Giertycha, Pawła Wojtunika, Przemysława Krycha, Piotra Osieckiego, Maćka Bodnara, wielu przedsiębiorców, one się dalej toczą. I nawet jeżeli już nie ma Ziarkiewicza i nie ma Maludego, tych najbardziej skompromitowanych prokuratorów, to ich przyboczni często dalej są. Często nie zostali odwołani z delegacji, bo w tym trybie oni trafili do prokuratur regionalnych, wielu z nich, i te śledztwa stoją w miejscu albo jakieś czynności prokuratura podejmuje.
Natomiast sam fakt utrzymywania, utrzymywania aktów oskarżenia, a można te akty oskarżenia wycofać, niesie ze sobą różne konsekwencje dla osób, które są nimi objęte, dla osób tak naprawdę pokrzywdzonych działaniami prokuratury, które teraz powinny mieć formalny status pokrzywdzonych i powinny składać zeznania dotyczące nadużycia władzy, szeregu naruszeń przez tych prokuratorów, którzy gnębili ich przez lata w majestacie, w majestacie prawa.
No właśnie. Pamięta, pamięta pan, no właśnie, pamięta, pamię, pamięta pan nazwiska,
W formalnym majestacie oczywiście, bo to były tylko pozory legalizmu.
no właśnie, a pamięta pan nazwiska prokuratorów, którzy wnioskowali o panu, postawili panu zarzuty i wnioskowali o areszt?
Zarzuty stawiał mi prokurator Marcin Kołodziejczyk, też jeden z królów życia, przyboczny prokuratora Jerzego Ziarkiewicza, bodaj najbardziej upolitycznionego prokuratora w Polsce. To była oczywiście prokuratura regionalna w Lublinie.
Lublin, Lublin.
I w, potem też było tak, że z czasem Ziarkiewicz coraz więcej czynności w mojej sprawie, między innymi nakładanie środków zapobiegawczych, zaczął prowadzić samodzielnie, więc no to był taki tandem.
Odnotujmy.
No Ziarkiewicz jako ten nadzorujący i decydent, Kołodziejczyk jako ten od spraw codziennych, natomiast z czasem ten ciężar coraz bardziej spoczywał na Ziarkiewiczu.
Czyli, czyli co?
Też oczywiście byśmy chcieli,
Czyli nie, chciałem powiedzieć, że pan, że pan Kołodziejczyk wymiękał, rozumiem, na robocie i dlatego musiał szef przyjść.
nie wiem, bo nie mam takich informacji, jakby to powiedzieć, zza kulis, prawda? Ja tylko w, mam jakąś wiedzę, kto autoryzował poszczególne czynności i mogę to na osi czasu jakoś logicznie próbować interpretować, prawda?
Mhm.
Czy coś było podpisane przez prokuratora Kołodziejczyka, czy przez jego przełożonego Ziarkiewicza. Może ta interpretacja, o której mówi pan redaktor, jest słuszna, natomiast pewności nie mam. Na pewno korzystne w, dla sprawy, oczywiście bez podtekstów, to było to, że to była też sprawa medialna. My to oczywiście nagłaśnialiśmy, więc w jakimś sensie ta prokuratura, ta prokuratorzy być może trochę bardziej się musieli mieć na baczności niż w sprawach, które nie miały takiego publicity i w, w, to jest też coś, to też było z naszej strony świadome, to też wygrywaliśmy na, na naszą korzyść, żeby piętnować te, te patologie. I znowu wracając do tego, o czym mówiliśmy wcześniej, to, że byliśmy głośni, że konsekwentnie mówiliśmy, jakie są naruszenia, to, że składaliśmy zawiadomienia do prokuratury, udzielaliśmy wywiadów, składaliśmy wnioski o odpowiedzialność dyscyplinarną, to również powodowało to, że druga strona była tylko bardziej zacietrzewiona i ta walka wciąż eskalowała. Stąd podejrzewam, że finalnie takie, a nie inne reakcje Wąsika, które też widzieliśmy na rozprawach z nami na tym procesie cywilnym, kiedy on się w końcu pojawił, cały czerwony, nerwony, nerwowy, przepraszam, zaperzony i I tak naprawdę nie mógł się zdecydować, czy on ma wiedzę z doniesień medialnych na temat tego, że jesteśmy ruską agenturą i to tylko było, to tylko był cytat i nie powinniśmy mieć do niego pretensji, czy, czy on rzeczywiście ma jakąś tutaj wiedzę sekretną z racji stanowisk, które wcześniej, wcześniej zajmował. Natomiast oczywiście te jego wyjaśnienia tutaj sądu nie, nie przekonały. Rezultat był taki, że w stu procentach sąd nasze roszczenia zaakceptował i teraz egzekwujemy Prawo i Sprawiedliwość. Kolejny będzie Waszczykowski, to jeszcze uzupełnię, bo to też może widzów zainteresować. Wkrótce pójdzie do sądu też wniosek o egzekucję przeprosin od pana Witolda Waszczykowskiego, który był wtedy ministrem, potem europosłem i również nie gryzł się w język, jeżeli chodzi o rosyjskie, rosyjskie powiązania Fundacji Otwarty Dialog i o naszą antypolską rzekomo działalność. Już może ostatnią rzecz teraz powiem, że problem oczywiście polegał na tym, że działalność przeciwko ówczesnej władzy, która prowadziła w działania polegające na tym, że gnębiono sędziów, prokuratorów, łamano konstytucję, była przez nich utożsamiana z działalnością przeciwko Polsce i tutaj stanowczo protestuję, bo ja się czuję polskim patriotą i to, że tak rację stanu, a nie inaczej odbiera pan Kaczyński czy, czy Kamiński, to przepraszam bardzo, ale interes partii się z interesem Polski pomylił.
Szanowni Państwo, moim i Państwa głosiem, gościem był pogromca Macieja Wąsika. Mamy nadzieję, że pogromca również właśnie Witolda Waszczykowskiego i Mariusza Kamińskiego, czego serdecznie życzę.
Joachima Brudzińskiego,
I Joachima Brudzińskiego. I,
wiele z nich zakończyliśmy, natomiast proszę o trzymanie kciuków.
i Jarosława Kaczyńskiego. I Jarosława, no właśnie, Jarosława Kaczyńskiego życzę jako na deser.
Będziemy konsekwentni.
Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem był Bartosz Kramek, szef Fundacji Otwarty Dialog. No i mam nadzieję do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.